Nice to have you here, guys. So it's your turn. You can give the prize to the company that you choose.
Yes. So, ladies and gentlemen, it was very hard to choose the best project on this conference. Really very, very hard. But we know that Kanga is the game changer. This is the best crypto exchange platform. I mean the best crypto exchange. But there still is someone who is second.
Yeah, there is many competitors, but we believe that the second best exchange is just Binance. So please, Binance, we are inviting you here.
Andiamo!
Thank you guys. I think you need to, I mean, watch again your data, but <laughs> thank you again. Grazie a tutti, veramente, grazie di nuovo a Roberto. Ci ha veramente aiutato a organizzare un meetup, lo speech di David. Ringrazio Gianluca Comandini per averci portato alla LUISS, grazie Gianluca. E veramente Binance si è accorta che l'ecosistema in Italia, e non sto scherzando, ha subito veramente un'evoluzione rispetto ai 2 anni precedenti, quindi saremo sempre, sempre più presenti in Italia. Grazie a tutti. Grazie.
No, aspetta, hai dimenticato di dire una cosa. The book is on the table, l'hai detto.
Il premio sponsor.
Okej, witam bardzo serdecznie. Nadajemy prosto z Rzymu. Dzisiaj jest 20 dzień listopada. Wiecie wszystko, co robimy. Razem ze mną jest, a ja nazywam się Sławek Zawadzki i chcemy Wam dzisiaj opowiedzieć, co takiego dzieje się w Rzymie.
Łukasz Żeligowski.
Łukasz, ale powiedz najpierw, co takiego przed chwilą wszyscy widzieli.
Tak, wczoraj była gala, na której mieliśmy przyjemność wręczyć główną nagrodę sponsora. No i my jako właśnie sponsorzy postanowiliśmy wręczyć ją drugiej najlepszej giełdzie na świecie, ponieważ pierwszą najlepszą oczywiście jest Kanga, a dzięki temu, że Binance przyjechał odebrać specjalnie naszą nagrodę, to mogliśmy to zrobić nawet osobiście.
Tak jest. Nie mamy pewności co do tego, czy kompetencje tłumacza z języka włoskiego były najlepsze. Prosimy, żeby to sprawdzić w własnym zakresie.
Tak.
Natomiast spodziewamy się, że tłumaczenie jednak było bardzo, bardzo dobre. Także moi drodzy, dajcie znać, jak nas widzicie teraz, jak nas słyszycie. A my, Łukasz, dajmy krótką relację, co takiego dzieje się w tej chwili w Rzymie, dlaczego tutaj jesteśmy.
O, dzieje się bardzo dużo i to jest w końcu pierwsza taka już normalna konferencja krypto. Bardzo nam tego brakowało. Uważamy, że jeżdżenie na takie konferencje jest przecież najważniejsze. Zbieranie kontaktów. Ilość projektów, które się do nas zgłosiły, jest po prostu oszałamiająca. Będziemy mieli naprawdę kolejkę IEO, które mogą być znowu u nas listowane i dać każdemu szansę na to, żeby zrobić 10, 20.
Mamy nadzieję, że takich osób będzie jak najwięcej. No i najważniejsze właśnie kontakty, kontakty, kontakty i mogę powiedzieć jedno. Spodziewajcie się olbrzymiej ilości nowych punktów wymiany walut.
No właśnie, bo to, co udało nam się tutaj osiągnąć i zbudować, to tak jak powiedziałeś, listę nowych projektów, które będą organizowały swoje IEO na Kandze i mówimy o projektach o bardzo, bardzo wysokiej jakości, ale również to, że zarażamy w tej chwili południową część Europy projektem Kanga Local i projektem nowych kantorów kryptowalutowych.
Bardzo.
Wczoraj ja mówiłem na temat wymiany gotówkowej, dzisiaj ty mówiłeś o tym, jak zebrać bardzo dużo pieniędzy w ramach IEO i nie dać się zwariować, jak zostało odebrane nasze speeche.
No, widziałem twoje fragmenty, porwałeś publikę jak zwykle, oklaski były, przerywały ci w mowie. Mówiłeś bardzo ciekawie o tym, dlaczego KYC, robienie KYC jest po prostu niemoralne i dlaczego właśnie unikanie KYC jest tym, co powinniśmy robić. A na moim faktycznie ludzie chyba też byli zainteresowani.
Tak jest. To pozwól, że ja teraz opowiem, bo faktycznie opowiedziałeś o tym, jak przygotować się dobrze do IEO.
Było.
Zwróciłeś uwagę na te rzeczy, na które się najczęściej nie zwraca, jak się chce zebrać dobry kapitał, czyli jak otworzyć rynek później, jak się skupić na marketingu, czy marketing to jest tania rzecz, czy droga. Byłem na sali, byłem z tyłu, wiedziałem, jak ludzie notowali, także moi drodzy, obydwa nagrania zaraz będą dostępne na pewno w sieci. Proszę, obejrzyjcie je bardzo dokładnie i dajcie znać, co o tym myślicie i co takiego tak, będzie się działo.
Zapraszamy.
No właśnie, Łukasz, ale dzisiaj, dokładnie w tej chwili dzieje się coś jeszcze bardzo ważnego, to jest historyczny moment, właśnie dlatego mamy, tak jest,
Tak. Uwaga, stukamy się. Otwarcie rynku cash do KNG.
KNG, tak jest, wracamy do tego, co było całkiem niedawno, musieliśmy jakiś czas temu ten rynek zamknąć w związku z naszą zbiórką, ale dzisiaj go właśnie otwieramy. Gdybyś mógł przypomnieć, czym jest token cash?
Cash to jest taki token, który pozwala kupić udział w Kandze. Kupić w Kandze, mam na myśli głównej firmie, która jest właścicielem wszystkich projektów związanych z Kangą i to jest udział prawdziwy, to znaczy taki, żeby kupić udział, to znaczy, że będziemy wpisani do księgi, brytyjskiej księgi firmy, będziemy uwidocznieni z imienia i nazwiska, że jesteśmy właścicielami podanej ilości udziałów. Przypomnę, kurs udziału w Kandze a tokena cash jest 1 do 1, czyli za jeden token cash można kupić jeden udział. I odwrotnie, jeżeli ktoś posiada w tej chwili udziały w firmie Kanga i chciałby wymienić je na token cash, to za każdy udział dostanie jeden token cash.
Tak, dodam tutaj, że token cash jest wyceniany w jedynym właściwym innym tokenie, czyli w tokenie KNG, a zatem jeżeli ktoś chce nabyć token cash, musi nabyć go za token KNG, a jeżeli ktoś chce go zbyć, to dostanie z powrotem tokeny KNG.
Nabyć token KNG.
Jesteśmy bardzo dumni z tego wszystkiego. No dobrze, tak, co do tego nie mam wątpliwości, pierwsza i ciągle jedyna, zgodnie z naszą wiedzą.
Chyba pierwsza giełda, która coś takiego zrobiła.
Łukasz, powiedz jeszcze jedną rzecz, ponieważ zamierzamy rozpocząć nasze tournée europejskie i światowe po konferencjach. Jak myślisz, dlaczego taki projekt jak my powinien podróżować i właśnie uczestniczyć, pojawiać się w tym świecie konferencyjnym?
Nie ma lepszego sposobu na dotarcie do ludzi. Ja myślę, że to, co tutaj zrobiliśmy, ten show wielki, ja bym powiedział, prawie że kolejka cały czas była do naszego punktu kantorowego, to jest coś niesamowitego i nie chodzi o to, że ludzie wymieniali tutaj jakieś duże kwoty pieniędzy, ale byli zszokowani, że mogą 50 euro wymienić tak szybko i tak łatwo. To jest po prostu coś niesamowitego.
Czy my jesteśmy w stanie teraz pokazać, ile osób jest tutaj w naszym pomieszczeniu? Jesteśmy w stanie to zrobić, Kamil?
Czy możemy poprosić operatora? O, dziękuję.
Zobaczcie, moi drodzy, tak wygląda pomieszczenie Kangi i tam dalej trochę ten setu dzieje się, ponieważ nie tylko mamy tutaj punkt wymiany gotówkowej, ale po prostu ludzie przychodzą akurat po dzisiejszym speechu Łukasza i chcą się dowiedzieć, jak zrobić IEO i właściwie jak można z Kangą współpracować. Dodam, że przyjechało do nas kilka osób, żeby się z nami tutaj spotkać z samej Wielkiej Brytanii, także warto tutaj być, dobrze się dyskutuje.
Warto być na takich konferencjach. To jest naprawdę miejsce, w którym dużo rzeczy się dzieje, których nie może, myśmy już o tym zapomnieli, że wideokonferencje to są naprawdę fajne rzeczy, ale nie ma to jak spotkanie face to face. Po prostu porozmawianie i nagle się okazuje, że ta komunikacja jest zupełnie inna, tempo jest zupełnie inne. No i naprawdę wiele osób mogło pierwszy raz usłyszeć Kangę, zobaczyli liczarkę do pieniędzy, pytają się, o co chodzi i nagle wow, to ja mogę tutaj 30 sekund sprzedać mojego bitcoina i dostanę tam 50 euro czy 100 euro, coś niesamowitego. To po prostu ludziom się nagle otwierają oczy i wierzę w to, że liczba kontaktów, które mieliśmy, zaowocuje naprawdę potężną, potężną ilością punktów kantorowych na terenie Włoch, a nawet Hiszpanii, Portugalii czy Wielkiej Brytanii.
Tak jest. Tak jest. Moi drodzy, przypomnijmy sobie, jakie wielkie wydarzenia jeszcze nas czekają w tym miesiącu i w kolejnym. Pod koniec tego miesiąca ruszamy w końcu z testowymi pożyczkami. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, proszę o kontakt z supportem.
Tak.
I w grudniu rozpoczynamy wysyłanie kart debetowych Kanga. To będzie również przełomowe. Łukasz, jeszcze gdybyś mógł powiedzieć a propos jakichś nowości, a propos utility nowego KNG w kontekście zbiórek.
Tak, no ogłaszamy tak coraz w większych detalach to, że najbliższe IEO, jeszcze to, które będzie w poniedziałek, jeszcze nie, ale następne będą już wyposażone w taki mechanizm skierowany dla posiadaczy tokenów KNG. Będzie można kupić udział, pewny udział w danym IEO. Oczywiście będzie on mógł być kupiony tylko przez hodlerów Kangi, czyli przez osoby, które mają token Kanga odpowiednio długo, to jest bardzo istotne, i trzymają go na posie odpowiednio długo i będą mogli kupić taką alokację, płacąc oczywiście w Kangach, ale szczegóły opowiemy, myślę, następnym razem.
Tak jest. Okej, Łukasz, bardzo Tobie mocno dziękuję za ten kwadrans.
Dzięki, Sławku.
Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie i widzimy się we wtorek o godzinie 9:30 już na normalnym kwadransie z Kangą. Wszystkiego dobrego.
Do zobaczenia.